Siemaneczko, z tej strony Miki
Cześć.
i Bronczek. I jest z nami też Rafał.
Cześć.
Siema, no.
Niestety Rafała z nami nie ma w grze, ale jest z nami Bronczek. A dzisiaj to jest to kolejny odcinek z GTA.
Mhm.
Dawno GTA nie było, więc sobie robimy misję. Kolejna misja właśnie u Lamara. Zobaczymy, o co chodzi. Cztery osoby, więc powinna być grubizna. Grubizna jak powinien Michasia. I w sumie to tyle, tak? Chciałem fajny wstęp.
Gdzie ty prowadzisz?
Ja prowadzę, tak. Ja prowadzę naszym pięknym vanem, będziemy jechać. O, wsiądź. Mamy bardzo fajny samochód, taki stylowy, nowoczesny. I sądzę, że Rafał by nim do szkoły chętnie jeździł.
No i łupało tym.
Szkołę sobie.
Szczególnie jakby te głośniki wszystkie odpalił, o proszę bardzo. O, aż laga miałem.
Jakieś dobre car audio jest, mówisz?
O chłopie, tyle głośników to ty na oczy nie widziałeś nawet w Mediamarkcie.
Ja mam tylko dwa pod komputer, więcej nie mam.
<laughs> Oj tam.
Jeszcze takie stare, pewnie takie białe.
O Boże.
O! Znaczy nie białe, bo już brudne.
<laughs> Wiesz, one zmieniają kolor jak kameleon, nie? Dobra, drzwi widzę otwarte.
Dawać ich. A gdzie oni są?
Dobra. Zabijamy, co? Poziom normalny, więc nie powinno być większych problemów.
Jak mnie zaraz zabiją. Cofaj, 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 cofaj.
Ty jesteś na prawej czy na lewej?
Koło ciebie siedzę, dawaj, jadź.
Okej. Ja teoretycznie nawet nie wiem, gdzie strzelać zbytnio. No dobra, udało się, pięknie. Jak coś nie, to mów mi, jak mam jeździć, okej? O, drzwi urwałem.
Czemu?
No bo żebyś na przykład, nie wiem, nie zginął albo coś, no rozumiesz.
No pół HP teraz.
No ja ci się zregeneruję chyba.
Tam nie ma co się wpierdzielać w nich jak coś, nie?
Ja wiem, pamiętam, bo robiliśmy tą misję już, znaczy próbowaliśmy, ale potem jeden Rusek wyszedł z gry i już nie mogliśmy jakby kontynuować i się wkurwiłem i nie nagrywałem. Przepraszam za słowo, naprawdę. Bo teraz mniej musi być wyzwisk, bo po prostu.
Kur. Dawaj, gdzie oni jadą? Oni jadą tutaj, nie?
Tak, poczekaj, może poczekamy, wiesz co, jak... Poczekamy, aż oni przejadą i ruszymy za nimi, co?
No, poczekaj, poczekaj, stój, stój, stój.
Don't shoot, man!
Tak? Dobra, on strzela w dupie.
No nie fajnie tak do motocyklistów strzelać.
O, tak, teraz dobrze powiedziałeś.
Jadź.
Szkoda motocykli.
Jak spadł?
<laughs> Ja widziałem. Dobra, jadziem.
Jadź, jadź.
To ja chyba dwa samochody zostały, jak się nie mylę.
Poczekaj, po czasce mu przejechałeś.
Oj tam, patrz.
Ja jeden samochód jechał i motor.
Jadziem. Strzelaj ta, panowie, otw ogień.
Ło! Panie! Co zrobili, ty siny? <laughs>
Sinak wybuch, co?
Jak wybuch, nie?
A co on granatem dostał, czy co?
Ty nie, a nie, no chyba tak, że się w niego pakowali amunicją, że wybuch, co?
Nie wiem, pamiętaj, że mamy czas, nie?
No wiem, no widzę, ale słuchaj, nie mogę się przejechać.
No ja tym gratem.
<laughs>
Pamiętam, poskakuje, co?
No.
Wybój był.
Ogólnie Bernard, nie?
No.
Myślałem, żeby swojej cytrynie założyć ten hydraulikę i tak fajnie skakać i tak się bujać jak Jezus?
Ta, i od razu się zrobić na murzyna i złote zęby założyć.
<laughs> Słuchaj, Adamowi tylko do tych zębów brakuje.
<laughs>
No nie wiem, czy ta Mazda by wytrzymała taki podskakiwanie.
Jakby Paulina, wiesz, do bagażnika weszła i eszta, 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 no to wiesz.
Ej, wyobraź sobie tą Mazdę, jak tak se skaka.
<laughs> Właśnie, słuchaj, ciężko, ale wiesz. By było Adam by tak. Wsiadam w Mazdę, daję dyla, mam w portfelu 10 zyla.
Ta piosenka idealnie do niego pasuje.
No stanowczo. Dobra, zobaczymy, co teraz na nas tutaj czeka.
Nic. O kurwa, jednak coś. Jakiś Pedro zaraz wylezie.
Dobrze stoimy?
No nie wiem, tak chujowo trochę na środku zaparkowałeś.
Załatw Pedro.
Ja go załatwię. Jadź.
Jadę, jadę. Czy on powiedział do nas, spylajcie ziomki?
Boże, Miki, czemu jakaś pana potrąciłeś?
Boże, czemu jakaś... To była kobieta, Deklu. <laughs> Ale widziałeś, jak na dachu poleciała? Po dachu fajnie?
No czemu tak brzydko zrobiłeś?
No bo zagapiłem się.
Boże, czemu ten znak przewróciłeś?
No bo stał na mojej drodze. Pa. <laughs>
Ło. Jebany jak leciał.
Patrz, teraz bokiem wejdę.
Ja sobie włączę jakiś music, bo mi nudno.
Widziałeś, jak poleciałem bokiem?
Nie. Nie była bokiem.
Patrz, teraz polecę. Jeszcze mi się śniadankiem odbija. Oj, nie polecę. Teraz wejdę na ręcznym.
No to się nadaje.
Wejdę na ręcznym jak Bernard pod szkołą.
Ja nigdy takich rzeczy nie robię.
Pa, on tak wchodzi pod szkołą na ręcznym. I tam przeważnie, o.
No to Bernard chujowo wchodzisz na ręcznik, powiem.
I przeważnie jak tutaj jest lampa, o, to stoi samochód nauczyciela. I tak się właśnie kończy.
Powiem ci tak, jak chcesz, możemy się zmierzyć na ręczne.
<laughs> Na ręczne.
Zmierzymy się na ręczne.
A Bronczek już tak, wiesz, taki balsam na rękę i dobra.
<laughs>
<laughs> Jedziemy na ręcznym. <laughs>
Ja nie potrzebuję balsamu.
Dobra, Jezu, tak sobie powiedziałem, żeby każdy zrozumiał, o co chodzi, tak?
To like. Back when you were trying to be cool.
Oh my god. <gasps> Jest, są moje fajne słupki ulubione.
You weren't cool. Not ever. Nobody is. It's such a lame concept.
<laughs>
Ja pierdolę, 4 razy nie trafić człowieka.
It means staring into the middle distance and acting like you're constipated.
Oj tam.
Już aby to
It's not fun.
Zawsze mi to radocha sprawia, jak tak jadę.
Be happy. Not constipated.
No uważaj, żebyś nie przypierdzielił za coś.
Jo, spokojnie. Kierowca zawodowy. Zobacz, zobacz, teraz pójdę. Czemu ten van taki wolny jest? Weź pośpiewaj coś może.
U mnie fajna piosenka leci.
Ha.
Ja się dobrze bawię.
This is All Saints, pure short.
No ja wyłączyłem radio i też się dobrze bawię. Bo mi w głowie gra. Dobra, jest taka muzyczka fajna, teraz coś będzie. Naręczny.
Dawaj piwo. O Boże. Czekaj, weź podjadź. Ty beka, co tu jest w ogóle? Pierwszy raz tu jestem. Ej, ja jadę po łódź. Słyszysz? Miki.
Jo, spoko, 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 bo strzelam snajperki, nie?
Boże, jakie to jest wolne.
Jakoś lepiej mi się strzela w BF ze snajperki niż w GTA.
A nie, ty czekaj, to jest łódź jego.
Ja tą łódź zniszczę już, poczekaj. Co jest? No co jest, że ta łódka jakoś nie... Wszystkie strzały obok tej łódki lecą, ty.
Ja go załatwię.
Nie mam pytań, żaden strzał nie wchodzi w łódkę z tej bazuki. Z wyrzutni.
Dawaj, skakuj, Miki.
Gdzie? Poczekaj.
Trafiłeś?
Nie, nie, w ogóle nie mogę go namierzyć, ty. Bo on spierdziela.
Ja mam łódź.
Jest, trafiłem, dobra, dobra, trafiłem.
No dawaj tu na
Udało mi się w końcu. Dobra, wsiądź do... Dobra, wsiadamy i spierdzielamy stąd. O Boże, prawie się zabiłem! Jak spadłem, ty. Go, go, my friend! <gasps> Myślałem, że przyjedziesz. No, oh my god, man, what are you doing? Let's go, let's go! Boże.
Boże, ty przezabił, ty.
No bo on skoczył z tego, z mostu. Znaczy no z tego molo. Ty, bo helikoptery lecą, nie?
To jak mamy ich załatwić?
Nie wiem. Ty, ja poczekaj, ja wejdę najwyżej z bazuki im strzelę, tylko gdzie oni są?
A zobacz, czy one daleko są.
One lecą na nas.
Lecą?
Zatrzymaj się, jo. Ja wyjdę i z bazuki będę ten. Dobrze mówię, lecą na nas? Teoretycznie lecą na nas, dobra.
Dobra, podjadę jeszcze dalej.
Mówisz?
Chodź.
Jaka muza.
No nie?
No dawaj, siadaj szybko, Jezu, Miki.
No wsiadam, Boże, no problem masz, bo co, bo wolno chodzę. Jaś.
Jak mamy tylko minutę jeszcze.
No a co ci zrobię? One wolno lecą.
Jak ty mi...
Jaś, jaś. Jaś, nie pitol. Bo dostaniesz pitolenia. Jak będziemy tylko mieli w zasięgu wzroku, je to ten.
No ty nie trafisz pewnie.
To samo namierzę.
Daleko masz? Mamy jeszcze?
Nie. Teoretycznie. Dobra, stój, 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 wysiadam.
Chyba coś nie trafiłeś.
No jak to ty gadasz?
No to załatwcie te wszystkie.
Ale ta bazuka jest dziwna. Ta wyrzutnia.
Boże. Uwaga!
No nic nie wchodzi z tego, ty. O, dobra, weszło. Pięknie. Wsiadamy. No powiem ci, że to była akcja, normalnie reaktywacja, nie? Każdy z bazuką tylko wyszedł z wyrzutnią i dawaj.
Jak ja nie mam bazuki.
No dobra, każdy oprócz ciebie. <laughs> Bronczek tam z fujary strzelał.
Sam jesteś fujara.
Ej, wiesz co mnie rozwala?
No.
Że z tyłu wybita szyba. A nie, bo ten napis to chyba nie był na szybie. Dobra, nieważne.
No co ty w ogóle gadasz, Miki?
Bo z tyłu masz wybitą szybę i taki napis jakby jest, nie? Ale on chyba nie był na szybie, tylko na jakimś stojaku jest.
No.
Bo tak to wiesz, że jakby wybita szyba była, a napis został, nie? Ale no, nie, nieważne. Ty, powiem ci, że fajna misyjka, nie? Dosyć taka na rozpierdziel taka dosyć.
No, bardzo przyjemna.
Nawet nam wyszła i to za pierwszym razem w sumie. Prawdę mówiąc. Jestem z siebie dumny. Naprawdę. Dojeżdżamy, ogarniamy hajs i lecimy dalej. Patrz, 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 teraz patrz.
O Boże, Miki, ty nie umiesz jeździć bokiem.
No nie, nie tym vanem. Mam taki w garażu fajny samochód, co bokiem lata, a tamtym umiem. On to jest śliczny do tego. <clears throat> Nadaje się pięknie. A ten troszeczkę gorzej. Ale też fajnie.
Dobra, lipa. Co teraz?
Dobra. No nie wiem, no dojechaliśmy. Mamy go zniszczyć.
Ktoś go oblewa pod tym paliwem.
<laughs> Man, Ryan, Ryan, nie strzelaj.
To ja bym teraz tak...
Zobacz, zobacz, on salon robi. Dobra, niech se podpali. Niech ma rada. Jest, pali się, pali się! Zobacz, jak się fajnie... Odsuń się.
Nie mów mi, co mam robić.
Ciekawe, czy wybuchnie, ty.
No wybuchnie.
Miki, a wiesz, co ja piję?
Ciekawe, jak go oblał. Wino od Michała.
Tak.
Też chcę. <laughs> Zobacz, pali się!
Ej, czemu?
No i ty, ogień zgasł.
Ej, nie wybuch.
O, dobra.
Dobra, wybuch.
Wybuch.
<laughs>
Nie, bardzo fajna misja, naprawdę. <clears throat> Dużo się działo, nie ma co. O, o kasy też sporo.
Gra gitara. I 40 poziom mam.
22,5 tysiąca. No, powiem ci, że opłacało się, bo kasy dużo. Dużo RP, no i misja fajna, więc no.
A co szukać teraz?
Oby więcej takich misji. No zobaczymy, teraz możemy jakąś misję na jakąś kokę wziąć albo na coś, nie zobaczymy.
Miki, zaproś jeszcze raz.
No ale jak ci zaproszę, jak nie ma nikogo?
Ja nie wiem, kurde, żeby nikt nie chciał dobić.
O! Jest! Jest, my friend, jest!
Kto, gdzie?
Likwalon.
Dobra, startuj szybko, dopóki jest.
Dołącza. Mapada. O nie, jesteśmy zgubieni.
Próbuję się jakoś z nami porozumieć chyba. Dobra, startuj, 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 szybko.
Jest, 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 poszło. Chyba jakieś rapsy puszcza.
Nie, to u mnie dalej leci.
Nie, nie, u niego też coś leci.
U mnie leci.
U niego też.
O, ja sobie wezmę strój. Mój ulubiony. A ja wziął taki sam jak ja.
Jak on mógł?
<coughs>
Zdrowie. Bij, daj spokój.
Zobacz, jak to wygląda.
U niego chyba takie echo idzie, co? Miękka faja.
No u niego to echo idzie.
Man. Please, please don't talk. Czy jak to się mówi? O. No będzie... No jakie echo idzie, ty?
Co?
Co on powiedział?
Warszawa, Warszawa.
<laughs> Jak tam ta babka o wyborach?
Da.
Poszłaby pani na wybory. Panie tam mnie się boli.
<laughs> Bez kitu, ty.
To jest Polska, nie?
A ta druga jak się tam śmiać zaczęła, nie?
Jo.
Tak. O, pa.
Dziś mnie boli.
Pocisnąłem
Jak się mnie boli.
Ruszamy w miasto.
A jak się boli.
Zamknij dupę, frajerze, jedziemy.
A ładne auto tam stoi.
No. Dobra, co mamy robić?
Man, don't talk. Please don't put microphone.
Don't press przycisk. Do którego jedziesz?
Nie wiem. Czemu ja jadę sam?
Nie wiem.
Czemu nikt ze mną nie pojechał?
Nie wiem, ja jadę z jakimś typem.
A drugi typ?
Jeden został? Znaczy no jest gdzieś na tym? Chyba?
To ja chyba miałem go ze sobą wziąć, co?
Nie wiem, chyba. A ja jadę po Bucanery z tym, co gada, tak. Znaczy co, wiesz, co echo robi.
Aha.
Je Falconia nosy się rurami, echo niesie.
A ja mam coś ukraść, jakieś auto, jo?
No ja też chyba.
A ty masz dwa punkty czy jeden?
Jeden, znaczy dwa. A tu mam te same pewnie.
A do którego? Do którego jedziesz?
Do tego na górze jakby, no do tego innego niż ty.
No ja jadę do tego na górze.
Nie, no do tego na dole jedziesz. Bo ja już jestem przy tym celu.
A no to ja to wtedy jedziesz do innego. A co to będzie? To będzie jakiś samochód?
No raczej. Tylko mamy na to czas, mamy na to w ogóle, trochę lipa w sumie.
O kurde, Miki. Ja jestem tutaj sam, nie?
No.
A tu będzie gruba akcja chyba. Nie jestem pewien, czy dam tutaj sobie radę. Tak w ogóle, nie?
No.
To nie mogę znaleźć.
Bronczek poleciałem, kurde.
O!
Co?
On coś do siebie mówił, ten Polak. Jo, Bronczek to wie, że on tak sam lubi.
No to żyję.
Strasznie go słyszę.
Ej, mam takie pytanie do was. Tylko wy macie te kanały na YouTubie?
Tak, tak. Tak, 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 tak.
Zgadza się.
No bo jest dużo takich, co się podszywają pod was.
No nie, to spoko. Ej, kurde, ja tu sam jestem i trochę mnie klepią.
Dobra, jadę.
开慢点，开慢点。
Co tam pierdzielisz, Rusku? Czy tam Angliku? Nie wiem, jak ty tam masz.
Ja pierdzielę, nie wiem, co tam mnie zabił.
Zgubiliście?
Tutaj dwóch zostało tylko jeszcze do zabicia i można samochód zabierać.
Ściganym jest.
Ja mam trochę za głośno jakby grę i przepraszam, nie słyszę zbytnio. Zobaczcie. Jedziemy, ja już...
Weź mnie po drodze, jak weźmiesz samochód, to weź.
Dostarcz, dobra, ja dostarczam samochód już. Zaraz, zaraz tam polecimy wam pomóc.
Be careful.
Why?
Ej, a to nie łatwiej wam włączyć, że... No, opcję rozmowy głosowej tylko ekipa i znajomi?
Ty poczekaj, ja wsiądę do ciebie.
Nie.
Jedzie się już?
Brama się nie chciała sama otworzyć. <laughs>
Man, don't go, please. They are going.
Miki, jego profesjonalny angielski.
No czwóreczkę mam.
Burgerowa uczy.
A jak? Daleko macie?
1,5 kilometra.
Leci się, dobra, ja poczekam. Ja poczekam, ale fajny wóz skrójem, nie powiem, taki... Powiem, że taki to pośmigałby. Mogę do niego wsiąść? Nie mogę. To go oklepę trochę. Zobacz, będę się samochodem bił. Szybę wybiłem przed nią z kopa. O, z buta wjeżdżam. Z buta wjeżdżam, jednym kopem wyłamuję drzwi, ta? Jak to było?
No, z buta wjeżdżam. Tak to było, Miki, właśnie.
Opa, o!
To będzie długi odcinek, co?
Znaczy podejrzewam, że tamto wytnę, tamto w środku co było. Bo tam było trochę nieudane i po prostu wstawię te dwie misje, tą pierwszą i tą, nie?
Kamerkę będziesz tak docinał?
No to tylko przetnę tam do grawacji i tyle, to nie przeszkadza mi. Daleko jesteście? No już jesteście, dobra. Chodź ziomek, chodź! Patrz jak się tu szykuje. Czekaj, przebiję mu oponę. Dobra, ale też ma się fajną furę. Ale moja fajniejsza. Takie same w sumie. Znaczy nie, no trochę.
Twoja nie ma drzwi.
Moja ładniejsza. No i co? Twoja zarysowana jest.
A ja bym sobie pograł w GTA.
Fajna gierka, polecam.
Mówisz?
Idzie.
Ile kosztuje?
180.
To jeszcze nie tak źle.
Pozamiatane.
Chyba ostatnia misja.
No bez kitu właśnie. Bandę czarnuchów. O, będzie jeszcze jazda na koniec. Mój ziomek, mój ziomek.
Gdzie oni Gdzie oni są?
No będą szli. Zobacz tam, każdy ich pociśnie.
Boże, bazuka!
Ten z minigana. Chyba czy z czegoś. Nie wiem, z czego on strzela, ale idzie mu to. Nie ma czego się bać, kiedy przy mnie mój ziomek.
Tylko że jak teraz ktoś zginie, nie?
Czemu? Bo ja właśnie zginąłem.
No to po misji Miki, nie? Fajnie.
Dlaczego?
No bo nie było żyć już.
我的爱要弄啥呢？
Ja dzielę.
Serio?
To jest jakiś Chińczyk.
Jak żyć? Aha, bo ty zginąłeś wcześniej. Kurczę. Tak trochę średnio, co? A może będziemy od tego momentu mogli ten
Włącz się.
kontynuować, co? Nie? Myślisz, że nie? Spróbujmy. Może się uda.
No, może będzie dobrze. Spokojnie. Bo tak w sumie się słabo schowałem. Znaczy, może nie słabo, ale...
Masz szczęście, że jest stąd.
Bo mnie od boku zaszli. Matko święta, ja mam jakieś dziwne lagi, ty. A do nich strzelam, a oni nic.
Ja tak samo, co się dzieje w ogóle?
Samochody jakoś lewitują.
Jak ja w niego strzelam, a on się 5 razy przewraca.
Typowi w łeb cały magazynek. No. Zobacz, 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 zobacz.
Ej, jakieś szlaki chyba dziwne są. To umarł. Ja pierdzielę. Twoja drużyna rezygnuje.
Co?
Aha.
No ciekawie.
Fajnie, super, naprawdę. Kto to wyłączył?
Ja siedzę z wami.
No, czyli tamten Chińczyk.
Hit.
No.
No, wyszedł.
Dobra, trudno. To by było tyle w tym odcinku.
Debil.
Końcówka trochę nieudana, ale myślę, że jak najbardziej wam się podobało, więc dziękuję za oglądanie. Cześć!
Na razie.
Siema.